Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Zapraszam na pierwszy filmik, mam nadzieję, że z całej serii filmików ze sprzątania u kogoś. Miłego oglądania. I zaczęliśmy od kuchni, tak prezentuje się przed i w zasadzie tu nie chodziło o posprzątanie jakiegoś takiego nieładu z wierzchu, tylko ja jestem po to, żeby gruntownie wysprzątać.
Burning each other down, it's pain. If you could only say it's you, always you.
W pierwszej kolejności opróżniłam zlew po to, żeby był łatwy do niego dostęp. Tam z boku jest zmywarka. Ogólnie kuchnia już jest naprawdę dość leciwa, więc to ustawienie nie jest do końca ergonomiczne, ale ważne, żeby było czyściutkie. I właśnie po to tu jestem. Jak widzicie, staram się ogarnąć z grubsza przynajmniej te blaty, ponieważ będę zaraz wyciągała rzeczy z szafek. Tutaj są malutkie dzieci, więc to też jest dość <laughs> ograniczone pole manewru, ponieważ nie może nic takiego stać, nie mogę sobie nic położyć na podłodze, ponieważ mogłoby to być dla nich niebezpieczne, więc przygotowuję sobie blaty, żeby kłaść po prostu na czyste. Szafki z góry były wymyte, przynajmniej w tej części, którą tutaj widzicie. Ja tego nie nagrywałam, ponieważ, szczerze powiedziawszy, to trochę było mi dość <laughs> niewygodnie z ustawieniem tam tej kamery, ale to jest też pierwszy dzień, więc wiecie, to wszystko było takie jeszcze trochę chaotyczne. Ale w następnej części filmiku zobaczycie również czyszczenie od góry tych mebli. I jak widzicie, rozpoczęłam od tych szafek tutaj nad zlewem. I w pierwszej kolejności tak naprawdę skupiłam się na posegregowaniu wszystkich szklanek, kubków, ponieważ tutaj naprawdę była dość duża ilość, a część była tak naprawdę nieużywana. Dlatego chciałam to wszystko wyjąć na te blaty, żeby właściciele mogli sobie zobaczyć wszystko razem i wtedy zdecydować, co ma zostać, czego używają na co dzień, co musi zostać na przykład pod ręką, a czego tak naprawdę nigdy nie używają i można się tego pozbyć.
If you could only say it, you, always you, and baby,
I tu jak widzicie jest kolejna szafka z takimi szklankami i tak prezentuje się całość. I tutaj po tej jednej stronie widzicie właśnie te wszystkie szklanki, kubki, a tu pod oknem są kawy, herbaty, jakieś przyprawy. One były w tej szafce tak z boku zlewu, więc siłą rzeczy też je chciałam od razu jakoś uporządkować. Wszystkie szafki przy okazji wiadomo, że wymyłam. Ja tutaj używam płynu do mycia naczyń, gdzieniegdzie musiałam sobie użyć odtłuszczacza jakiegoś takiego silniejszego, ale to później wszystko na bieżąco będę Wam opowiadała.
Caught up in the Middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause
I gdy właściciele już zdecydowali, co ma zostać, to ja zabrałam się za organizację tego. I ta szafka została przeznaczona właśnie na tego typu rzeczy, które widzicie. I żeby co chwilkę nie skakać po tym krześle, ponieważ ja jestem dość niska, te meble są dla mnie ciut za wysokie, to najpierw wszystkie sobie po prostu położyłam, a dopiero potem już na spokojnie układałam tak, jak powinno być. I muszę przyznać, że byłam pod ogromnym wrażeniem, wręcz byłam taka dumna z właścicieli, że pozbyli się ogromnej ilości tych rzeczy. Oczywiście część, która się nie nadawała, bo było coś na przykład uszkodzone, czy tam uszczerbane, to zostało wyrzucone, a dużo, dużo rzeczy po prostu zostanie oddane. Teraz zabrałam się za tą część z herbatami i z kawami.
if it gets too dark, oh, I'll be your light, be your light. I'll be your light. Ooh, if it gets too dark, oh, yeah, I can carry all that you've got. Two heavy hearts is not a lot. I will put out all of the fire. We stumble and fall. And it's not a lie that I die. I can't hide what this is. Yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Oh.
I tu była szafka właśnie ze szklankami. W związku z tym, że to jest taka witryna szklana, to została przeznaczona na takie kubki, nazwałyśmy to z właścicielką kubki sentymentalne i są to na przykład pamiątki po różnych wycieczkach po świecie. I taki szybki skrót przed, po, nie wszystkich szafek, ponieważ nie wszystkie były skończone tak, jak byśmy chciały. A tu już jest kolejny dzień i chciałam Wam pokazać właśnie to czyszczenie tych szafek z góry. Tu mi było już dużo łatwiej, ponieważ miałam dostęp do drabinki i chyba jeden z najłatwiejszych sposobów, jak bardzo szybko wyczyścić takie szafki, gdy nie były niczym przykryte, więc siłą rzeczy troszkę większy ten brud jest, czyli wylewamy płyn do mycia naczyń, magiczna gąbka. Ja tutaj musiałam troszkę taką prowizoryczną przedłużkę sobie stworzyć, ponieważ, no tak jak Wam wspomniałam, nawet na drabince nie jestem niska i nawet na drabince nie byłam w stanie sięgnąć.
I przecieramy potem wilgotną ściereczką, a na czyste kładziemy jakieś gazety, dzięki temu następnym razem nie będziemy musieli się męczyć. I tutaj również mogłam sobie przetestować działanie płynu z Action. To jest niby odtłuszczacz taki typowo do grilla, również do piekarników, ale ja uważam, że takie płyny idealnie sprawdzają się na jakichś takich większych zabrudzeniach, bo życie sobie trzeba ułatwiać. I stwierdzam, że jest rewelacyjny, on kosztował chyba 5 zł, a naprawdę jest wart każdego grosza. I przede wszystkim nie ma jakiegoś duszącego zapachu. I owszem, ja jestem zwolenniczką jakichś takich bardziej naturalnych środków czystości i takie środki świetnie sprawdzają się, jeżeli robimy coś systematycznie. I przede wszystkim możemy pozwolić sobie na to, że damy czas, żeby one sobie zadziałały. Ja tego czasu po prostu nie mam. Zależy mi, żeby to zrobić jak najszybciej, ponieważ, no wiecie, no tam każdy sobie chce już swobodnie mieszkać, a nie żebym tam się kręciła komuś po domu. <laughs> Więc uważam, że od czasu do czasu naprawdę można skorzystać z tych środków takich mocniejszych. I tu zabrałam się za szafki, które są tak jakby naprzeciwko zlewu. Tutaj są trzymane talerze, miski. Uważam, że tak naprawdę no nie ma lepszego miejsca na to, więc to wszystko zostało tak jak było. Nie było też potrzeby pozbywania się tych rzeczy, ponieważ na taką ilość osób to jest dość duża rodzina, więc siłą rzeczy po prostu tych rzeczy mają więcej. Ja te szafki jak zwykle, wiadomo, wymyłam i potem wszystko poukładałam. Może troszkę, żeby to wizualnie lepiej wyglądało.
It feels right, just being around you. We could break up and then make up. I always come back to you. You move me in a way never thought anyone could. You get me high, you're my drug when I am feeling blue. Yeah, it's all you, 'cause you're the one.
I tu jak sami możecie zobaczyć, jakiejś dużej różnicy nie ma.
Yeah, you're the one.
Przy okazji również wzięłam sobie drukarkę do etykiet, żeby to wszystko opisać. W związku z tym, że troszkę takie zmiany nastąpiły, to żeby przynajmniej na początku ułatwić <laughs> odnajdywanie się w tym. I tak wygląda szafka pod zlewem. Jej akurat nie było w planach na zrobienie w tym dniu, ale okazało się, że jakaś tam uszczelka, nie wiem, coś zaczęło przeciekać pod nim i po prostu no, siłą rzeczy <laughs> trzeba było to zrobić. Jak widzicie, dość mocno tej wody się tam wylało, więc wszystko to, co było już do wyrzucenia, zostało wyrzucone. Przy okazji wszystko zostało wymyte. I tutaj ta szafka nie będzie jeszcze skończona tak jak trzeba, ponieważ jeszcze troszkę będzie zmodyfikowana. Tego nie będzie w dzisiejszym filmiku, ponieważ jeszcze tego nie zrobiłam tak jak trzeba. Tam będzie jeszcze taka mata, ale to pewnie będzie dopiero w następnej części.
Eso me pasa, mami, por quererte ver mientras eras ajena.
Szafka na tę chwilę prezentuje się tak, a ja zabrałam się za szufladę z przyprawami. One też pewnie zmienią swoje miejsce, ale to dopiero w następnej części.
Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez. Con la boca
I żeby nie marnować czasu, zabrałam się za tą szafkę, gdzie są pojemniki plastikowe i troszkę <laughs> na początku przeniosłam po prostu do innej szafki, po to, żeby nie kłaść tego na blatach, ponieważ to już była końcówka dnia, więc nie chciałam tutaj większego bałaganu robić. To jest kolejny dzień i tutaj głównie zabrałam się za takie doczyszczania różnych sprzętów. Zaczęłam od czajnika, skupiłam się w pierwszej kolejności na tych rzeczach, które potrzebują chwilę czasu. I tak, czajnik najpierw umyłam, zagotowałam wodę, dosypałam kwasku cytrynowego, tylko to pierwsze dosypanie to tak ostrożnie, ponieważ może to trochę wybuzować. I zostawiamy na około godzinę. Przy okazji również zmoczyłam sobie tą wodą z kwaskiem waciki, żeby przyłożyć do takich miejsc problematycznych. W międzyczasie robiłam inne rzeczy, ale żeby nie rozwarstwiać tak tego filmiku, to od razu chciałam Wam pokazać efekty. Po prostu wodę po godzinie z kwaskiem wylałam, przemyłam i jak sami możecie zobaczyć, efekt jest fantastyczny. Niestety z zewnątrz farba była już troszkę po prostu uszczerbana, więc no, z tym już nic nie zrobię. Zabrałam się za zmywarkę. Jak tutaj sami możecie zobaczyć, największy problem to były właśnie te uszczelki. Niestety nie byłam w stanie wyciągnąć tego, jak ja to mówię, śmigła z góry. Ono później zostało wyczyszczone. I żeby sobie, tak jak Wam wspomniałam, przyspieszyć pracę, to te listewki, te uszczelki w zasadzie, spryskałam tym takim odtłuszczaczem do piekarników. Wszystkie części wyjęłam, przemyłam.
y placer. Si me toca, yo te como otra vez.
I tutaj muszę stwierdzić, że rewelacyjnie sprawdza się właśnie szczoteczka. Może być taka stara szczoteczka do zębów, jak również takie czyściki. Ja je kupuję w Pepco lub w Kiku. One w Pepco nazywają się zmywak kuchenny. I są rewelacyjne, ponieważ są naprawdę skuteczne, a nie rysują powierzchni. Do miejsc trudno dostępnych użyłam takiej plastikowej łopatki. To jest lżejsza <laughs> wersja nożyka do płyt indukcyjnych. Naprawdę, mimo że jest plastikowy, to potrafi rewelacyjnie zdrapać nam ten brud, a nie ma najmniejszego ryzyka, że cokolwiek porysuje.
Wsypuję na dno kwasek cytrynowy, nastawiam na najgorętszy program i tak wygląda po skończonym myciu.
Yo de testigo. Vamos un, dos, tres.
Teraz pokażę Wam czyszczenie okapu. Tutaj tak naprawdę musiałam skupić się tylko na tej zewnętrznej stronie okapu, ponieważ okazało się, że to, co jest tak jakby od środka, czyli czy tam od spodu, było niedawno czyszczone przez właścicieli, więc miałam trochę sprawę ułatwioną.
Tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida.
I tutaj chciałam Wam pokazać jeden ze sposobów, jak łatwo doczyścić taki okap. Zmywak kuchenny, ten z Pepco, jak Wam wspomniałam, on jest skuteczny, a nie rysuje. Płyn do mycia naczyń i wszystko idealnie schodzi. Drugim sposobem, również bardzo skutecznym, to jest przemycie tej pierwszej warstwy tego brudu najzwyklejszym olejem takim kuchennym. Z tym, że po przemyciu takim olejem potem musimy umyć i tak tą warstwę płynem do mycia naczyń, więc stwierdziłam, że tutaj znowu chcę sobie pracę przyspieszyć. A jak sami możecie zobaczyć, naprawdę wystarczy ten zmywak kuchenny z Pepco, płyn do mycia naczyń i wszystko schodzi idealnie. Potem przecieram wszystko wilgotną ściereczką, wycieram na sucho i rewelacyjny efekt. Jeśli będziecie mieć do czynienia z taką naprawdę grubą warstwą tego tłuszczu, brudu na takim okapie, to warto sobie przetrzeć to wszystko tym płynem do mycia naczyń, rozprowadzić, żeby właśnie była taka piana i zostawić nawet na kilka, kilkanaście minut po to, żeby ten płyn mógł sobie zadziałać. Zresztą zawsze, jeżeli macie problem z doczyszczeniem czegoś, to warto zostawić to na jakiś czas ze środkiem czyszczącym, po to, żeby ten środek po prostu miał czas zadziałać.
Moverlo sin pena, ven, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres
I tak prezentuje się efekt po.
todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte.
I kolejna rzecz, którą chciałam doczyścić, to piekarnik.
El futuro, bebé, ya tú sabes.
Wyjmuję wszystko, spryskuję tym płynem do piekarników i do grilli. Warto zostawić znowu na kilka minut i nożykiem do płyt indukcyjnych wszystko super schodzi, zwłaszcza z szyby, bo potem tam wewnątrz miałam troszkę utrudnione zadanie, ponieważ rzeczywiście tej warstwy było troszkę więcej, ale tam to również udało się doczyścić. Również możecie się wspomóc magiczną gąbką, tą taką brązową. Ona jak jest lekko zmoczona, to również nic nie rysuje. Ale pamiętajcie, że każdą rzecz należy najpierw sprawdzić na jakiejś małej powierzchni, żeby po prostu nie zniszczyć. Jeżeli chodzi o blachy czy kratki, to tutaj nie będę się na tym skupiała, ponieważ na kanale już jest taki filmik. Możecie wyczyścić to na dwa sposoby. Jeden to jest zamoczenie w gorącej wodzie z dodatkiem na przykład proszku do prania, czy z dodatkiem tabletki do zmywarki, zostawienie na kilka godzin i potem dużo łatwiej to wszystko schodzi. Ewentualnie możecie popsikać takim tym płynem, tak jak ja tutaj to zrobiłam, do piekarników czy do grilli, również zostawić na jakiś czas i potem dużo łatwiej również to schodzi. Na koniec jeszcze przetarłam pastą Eco Green po to, żeby już mieć taką pewność, że wszystko mi się super tam doczyściło.
Hey, I wish I could show you more, 'cause baby you deserve some more. But still you're here and that's what I adore. Should've told you straight away everything I have to say. But I'm afraid and I know you
I tu właściciele pomogli mi z wyciągnięciem tej szyby, ponieważ no to jest zupełnie inny piekarnik niż ja mam, więc nie do końca też chciałam się, wiecie, tykać takich rzeczy. <laughs> Ale jak sami możecie zobaczyć, efekt jest rewelacyjny.
go. Put your arms around me and I let you know how it feels when time goes.
I przechodzimy znowu do organizacji szafek. Tym razem zajęłam się taką narożną. Wszystko z niej wyciągnęłam, przemyłam i chciałam ją po prostu przygotować na przeniesienie garnków, ponieważ jak sami będziecie mogli zaraz zobaczyć, garnki były rozdzielone na dwie szafki, a chciałam, żeby wreszcie były wszystkie w jednej. A patelnie i większe garnki niestety tu się nie mieściły, ponieważ ta szafka, którą wcześniej widzieliście, jest po prostu dość płytka.
I fall into you. I fall into you.
I tak szafka prezentuje się po. Natomiast ta, gdzie były takie te węższe garnki, została przeznaczona na taką mini spiżarkę, jak ja to nazywam. I będą tutaj różne takie, powiedzmy, zapasy, słoiki, oleje, ocet, jak również warzywa jakieś typu ziemniaki czy cebula, które do tej pory były pod zlewem.
Fine on my own, so don't even bother to
I tak szafka prezentuje się po.
my own. And boy, you pretty
Ta szafka była wcześniej przeznaczona na takie pojemniki plastikowe, mimo że część wylądowała w tej obok narożnej, gdzie teraz są te garnki. Ja po prostu tylko wszystkie zebrałam w jedno miejsce i trochę bardziej poukładałam.
'cause we are through.
I zabrałam się za szuflady. W związku z tym, że ta jedna szafka, gdzie były patelnie i te większe garnki, została pusta, to stwierdziłam, że idealnie nada się na takie właśnie rzeczy dla dzieci, takie jak widzicie, czyli talerzyki, kubeczki plastikowe. Dzięki temu wszystkie są po prostu w tym samym miejscu.
You should know that I'm fed up with your lies, so don't come closer.
I tutaj miałam doczyścić ten grill. Właściciele mają świadomość, że już ta powłoka jest zdarta. No ale w związku z tym, że zostałam poproszona, no to zabieramy się za czyszczenie. Ja tutaj nie będę jakoś mega skupiała nad tymi czynnościami, ponieważ na kanale jest taki filmik, gdzie doczyszczam opiekacz. W zasadzie wszystkie czynności są takie same, czyli najpierw szczoteczką pozbywamy się takich okruchów, potem wilgotną ściereczkę zostawiamy nawet na kilkadziesiąt minut w zależności od stopnia zabrudzenia i wszystko przecieramy, jak to już troszkę nam odmoknie po tej ściereczce. Pamiętajcie tylko, żeby ta ścierka nie była bardzo mokra, jedynie wilgotna. Gdzieniegdzie pomogłam sobie właśnie tą packą, czy tam tą łyżką <laughs> plastikową, magiczną gąbką. Tutaj też starałam się uważać, żeby po prostu tego wszystkiego nie zamoczyć, ponieważ to jest sprzęt jednak na prąd.
'Cause I'm fine on my own, so don't even bother to come back, 'cause I'm done. I'm fine on my own. And boy, you pretty
I to jest kolejna szafka narożna. Tutaj właśnie były te wszystkie takie zapasy, które zostały przeniesione do tej mini spiżarki. Wszystko doczyszczam. Tam, gdzie taki brud był bardziej oporny, pomogłam sobie nożykiem do płyt indukcyjnych. Naprawdę ja uwielbiam ten nożyk, ponieważ <laughs> tak przyspiesza i ułatwia czyszczenie, że no, nie wyobrażam sobie pracy bez niego. I ta szafka będzie przeznaczona na jakieś roboty kuchenne, czy na przykład na naczynia żaroodporne. I tutaj chciałam trochę przeorganizować to miejsce na zmywarce, ponieważ ogólnie to jest wnęka po lodówce. W związku z tym, że dawniej lodówki były dużo mniejsze, teraz jest większa kupiona, więc no kompletnie by się tutaj nie zmieściła, dlatego została trochę przeznaczona właśnie na tą zmywarkę i ta góra była trochę taka, no nie do końca wiadomo było, co z nią zrobić, a że było wolne miejsce, no to generalnie wszystko się tam stawiało. Jak się nie wiedziało, gdzie postawić, no to się stawiało na zmywarkę, bo jest po prostu miejsce. No i stwierdziłam, że po co ma się takie fajne miejsce marnować, można wykorzystać je na przykład na postawienie mikrofalówki. W pierwszej kolejności oczywiście ją wymyłam. Użyłam do tego sposobu, który również jest na kanale, czyli wilgotną ścierkę zagrzałam przez 30-40 sekund. Możecie chwilkę poczekać, żeby to wszystko ostygło, żeby się nie poparzyć. To wszystko przecieramy, dużo łatwiej to potem schodzi.
With no home, moving on into the wilderness of my emptiness, a lack of faith. While the time was running out.
I kuchenka wylądowała na zmywarce, dzięki temu powiększył nam się blat roboczy. Wszystko przecieram. Tutaj został przez właścicielkę zakupiony bardzo ładny chlebak. Ja nie ściągam tej <laughs> folii, ponieważ no, czekałam na decyzję właścicieli, no ale żeby już cokolwiek iść do przodu, pieczywo już tam wsadziłam do środka i zajęłam się doczyszczaniem tych blatów. Jeżeli chodzi o owoce, warzywa, no to taka była trochę metoda prób i błędów. Na początku miały być właśnie w koszyku i rzeczywiście bardzo ładnie to wyglądało, ale potem pomyślałam, że to trochę może być niepraktyczne, jeśli nam się jakiś owoc czy warzywo no troszkę popsuje w tym koszyku z różnych względów, bo na przykład zapomnimy, no to taki koszyk jest zdecydowanie ciężej domyć niż szklaną miskę czy tackę, więc na razie zostało to na tacce. I w Pepco zostały zakupione takie kartonowe, dekoracyjne pudełka. Pierwsze to właśnie w tej witrynie zostało przeznaczone na słodycze.
I to, co Wam wspomniałam, no prawie na początku filmiku, że tutaj te kawy, herbaty również zostaną jakoś zorganizowane i pomyślałyśmy, że właśnie te kartony bardzo ładnie będą wyglądały, ze względu na to, że to jest za witryną, więc wiecie, no to jest wszystko szklane, to tak jest na widoku, więc fajnie, żeby to wyglądało jakoś tak w miarę estetycznie. No niestety okazało się, że na wymiar są całkiem w porządku, bo to są najmniejsze pudełka, które widzicie. Jednak może być problem z takim codziennym wyciąganiem tego. Po prostu byłoby to niepraktyczne. Na szczęście zostały kupione troszkę większe i tutaj idealnie cały zapas kaw i herbat zmieścił się. Natomiast takie, które będą wykorzystywane na co dzień, zostały umieszczone w puszkach, a z czasem być może będą tutaj jakieś ładne koszyki, ale zależało nam na zminimalizowaniu kosztów. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się Wam podobało i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!